Początki Dionizosa. Dionizos miał nietypowe początki. Uważa się, że był jednym z nielicznych bogów urodzonych z matki śmiertelnej. Jego matką była Semele, a Zeus był jego ojcem. Po śmierci Semele Zeus uratował nienarodzonego jeszcze Dionizosa, przyszywając go do swojego uda i przenosząc do swojego biodra, gdzie Dionizos dojrzał. Wino jako dar Dionizosa. Dionizos jest powszechnie kojarzony z winem. Legenda głosi, że nauczył ludzi sztuki uprawy winorośli, produkcji wina i sztuki picia z umiarem. Wielu oddawało mu cześć poprzez organizowanie radosnych uczczeń związanych z winem. Dionizos i teatr. Dionizos jest także uznawany za patrona teatru. W Atenach corocznie organizowano wielki festiwal ku czci Dionizosa, zwany Dionizjami, podczas którego wystawiano liczne tragedie i komedie. Aktorzy w starożytnej Grecji nosili maski przedstawiające różne postaci, a teatr był istotnym elementem kultury. Bogactwo symboliki. Dionizos był często przedstawiany jako postać związana z ekstazą i szaleństwem. Jego kult był pełen tajemniczych obrzędów, a uczestnicy często popadali w ekstatyczny trans pod wpływem wina i muzyki. Podróże Dionizosa. Dionizos podróżował szeroko, szerząc swoją kulturę i nauki. Legenda mówi, że w trakcie jednej z podróży dotarł nawet do Indii, gdzie nauczył miejscowych sztuki uprawy winorośli i produkcji wina. Dionizos i zagubiony młyn. Istnieje mit, według którego Dionizos pomógł ludziom wynaleźć młyn do mielenia ziarna. W podziękowaniu za ten dar ludzie zaczęli produkować chleb i wino, co przyczyniło się do poprawy ich życia. Wpływ Dionizosa na sztukę. Kult Dionizosa miał istotny wpływ na sztukę i literaturę. Tragedie i komedie wystawiane podczas Dionizji w Atenach stały się fundamentem dla rozwoju teatru europejskiego. Dionizos jako prawodawca. W niektórych regionach Dionizos był również czczony jako prawodawca. Wierzyło się, że przyniósł ludziom prawo i porządek, zwłaszcza w kwestiach związanych z uprawą winorośli i produkcją wina. Dionizos a reinkarnacja. W niektórych wersjach mitu wierzono, że Dionizos miał zdolność do reinkarnacji. Po swojej śmierci miał powrócić do życia, co symbolizowało cykl wzrostu i obumierania winorośli. Dionizos a sztuka pijaństwa. Chociaż był patronem wina, Dionizosa kultywowano nie tylko jako boga pijaństwa, ale przede wszystkim jako boga umiarkowanego i celebrującego życie w pełni, nie popadając w nadużycia.
Dionizos jako opiekun artystów. Dionizos był również postrzegany jako opiekun artystów, szczególnie tych związanych z teatrem. Miał zdolność inspirowania twórczości i pomagał ludziom rozwijać zdolności artystyczne. Dionizos, a kultura helleńska. Kult Dionizosa miał ogromny wpływ na rozwój kultury helleńskiej. Jego obecność była widoczna w wielu dziedzinach życia, od sztuki i literatury po codzienne obyczaje i rytuały. Dionizos w sztuce nowożytnej. Postać Dionizosa nadal inspiruje artystów i twórców współczesnych. Jego mitologia jest często eksplorowana w literaturze, malarstwie, teatrze i muzyce, świadcząc o trwałym wpływie tego boga na dziedzictwo kultury. Która ciekawostka najbardziej Cię zaskoczyła? Napisz w komentarzu.